But remember, don't hesitate to call on me for anything. Like you said, a human being, and I'm going to make you take that chance. Things have been different for me ever since I met Hildy. I've never met anyone quite like her before.
Day. I go a little yoga. I love doing that. It's been an amazing part of my routine. I think we could all use once in a while. A quote that I feel like comes from Wayne Dyer. I learned to entertain myself and overcome love somebody else or let them is to write in the mirror. You're gonna feel awkward and with my journal. I try to just have alone time with yourself. Take this time to do something more of in your
Hej, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem, tym razem z jednego dnia. Jest siedemnastego sierpnia, godzina dziewiąta czterdzieści sześć. Ja dzisiaj wstałam jakoś o wpół do siódmej. Dosyć wcześnie, bo tak zwykle wstawałam do szkoły, ale nie chciało mi się już spać. A poza tym dzisiaj są urodziny mojej siostry, także jak widzieliście, zrobiłam jej pancake'owy torcik na śniadanie. Musiałam zdążyć go zrobić do dziewiątej, bo koło dziesiątej, także już za niedługo jedziemy na zakupy. Postanowiłyśmy zrobić sobie, wiecie, taki zakupowy dzień właśnie z tej okazji, że moja siostra ma urodziny. A i jeśli chodzi o ten pancake'owy torcik, to wyszedł on naprawdę przepyszny. Był idealny, taki puszysty. Do środka dałam serek waniliowy, a na samą górę owoce i syrop klonowy. Jeżeli nie zapomnę, to w opisie wkleję Wam link do przepisu, bo jeśli lubicie pancake'i, to musicie go spróbować. Także to już chyba wszystko, o czym chciałam Wam powiedzieć. Ja teraz biorę moją torbę i zaraz idziemy na zakupy.
If you find
Przyjechałyśmy teraz do jednego centrum handlowego, później idziemy na sushi i później pojedziemy jeszcze dalej na zakupy.
with the positivity, that's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go.
Teraz przyjechałyśmy do drugiego centrum handlowego, zjadłyśmy już sushi, było przepyszne, zresztą jak zawsze. Na razie kupiłam sobie tylko dwie spinki podobne do tej, tylko że są większe, także lepiej będą trzymały moje włosy. Mam nadzieję, że jeszcze sobie coś kupię, jeśli tak, to oczywiście Wam pokażę.
Przymierzyłam pierwszą spódniczkę, ale ta jest zdecydowanie za duża. Mam jeszcze taką, więc zaraz ją zobaczę. Druga spódniczka też jest za duża, jest tutaj za szeroka i trochę za długa. Także jeszcze zobaczę te spodnie. Te spodnie nawet mi pasują. Ich jednak nie wezmę, bo tak średnio mi się podobają. Teraz przymierzyłam sobie tę jasną koszulę i bardzo mi się podoba, pasuje, ale jeszcze mam tę ciemną, także potem sobie porównam. Którąś z nich na pewno wezmę. Wydaje mi się, że ta właśnie bardziej do mnie pasuje, także ją wezmę. Jestem teraz w kolejnym sklepie i mam do przymierzenia takie brązowe spodnie, taki brązowy sweterek, taką białą bluzkę i taką jeansową spódniczkę. Założyłam te brązowe spodnie, ale są trochę takie za szerokie, a ja szukam takich trochę węższych. Tych na pewno nie biorę. Hej, jest już następny dzień. Wczoraj nie zdążyłam dla Was nic nagrać, bo wróciłam dosyć późno, byłam jeszcze na spacerze, a potem musiałam pomagać przynosić rzeczy z kuchni, bo mamy remont. Tak jak wczoraj obiecałam, pokażę Wam, co sobie kupiłam, bo mam tutaj trochę tych rzeczy. A więc kupiłam sobie takie spodenki. Jeszcze lato się nie skończyło, także myślę, że sobie jeszcze je założę kilka razy. One są z New Yorkera. Kupiłam sobie też taką bluzkę, też jest z New Yorkera. Tutaj już widzieliście ta koszula. Gdzie tu jest góra w ogóle? Ona jest z House'a. Ma taki materiał. Taka miękka jest. Idealna na jesień. Kolejną rzeczą są te spodenki. One też są z House'a. Ostatnią rzeczą, jeśli chodzi o ubrania, są takie spodnie, takie jeansy z New Yorkera. I jeszcze dwie ostatnie rzeczy już nie ubrania. Jest to taki peeling do włosów. No i te spinki, takie, o których Wam już wspominałam. Także jak widzicie, zakupy były udane. Więc to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Up with you in the morning.